Cześć siemaneczko, w niedzielę poświąteczną powiem wam, że dobrze jednak, że człowiek ma te krowy, bo nie wiem, jakby to te cztery dni świętowania udało się znieść i wytrzymać. Pizga strasznie, nie wiem, co będzie słychać, co ja tam nagram, no ale coś nie coś nagramy na tą wieczorynkę, żeby już powoli wkręcić się w rutynę i z powrotem codzienne wieczorynki gościły na internetach. Także co, jest godzina piętnasta, ja sobie ruszam spokojnym krokiem po piętnastej już w zasadzie, bo tak troszeczkę się zbierałem dłużej do wyjścia i ruszam, biorę się za obrządeczek. Ogólnie nie chcę się wyłazić, bo pogoda jest straszna, rano to bania, powiem wam, że puchła, no, takie ciśnienie niskie. Wszystkie możliwe rzeczy wiatr powywracał dzisiaj, poroznosił, co niezabezpieczone. No ale cóż, taki mamy klimat. Jakoś trzeba to przeżyć. Dobrze, że dzisiaj jakiś dzień wolny, bez żadnych ambitnych planów. No i oczywiście start obrządku od cieląt zaczynam standardowo. Pościelić w budkę, jak to tam sianka, cejoteczki, takiej starterówki podorzucać. No i co? I powoli brać się za dojenie krów, a żeby doić, to trzeba pościelić, jedzonka przywieźć, także takie tam drobiazgi, trochę latanie jest dobrze. Akurat przestawiłem system, że rano na filii ścielę, to już wieczorami mam mniej roboty. No fakt, że rano się jedzie, tą godzinkę, półtorej się poświęci, ale później cały dzień jest już z głowy, tylko wieczorkiem jadę, drugą belkę z siana rozwijam, poprzegarniam, popodgarniam i zrobione. Patrzę, ile tutaj tego szampka jeszcze jest. No do jutra spokojnie wytrzyma. Trochę mniej krów na tej oborze tutaj głównej. I co mamy efekt, że na półtora tygodnia zbiornik wytrzymuje. No takich pustek to dawno nie było, żeby kurczę krów mniej więcej tyle co legowisk, to wam powiem. No szok i niedowierzanie. <laughs> Takie rzeczy to no nie u mnie, no nie, nie było dawno czegoś takiego. Ale bardzo dobrze, kurczę, fajnie, fajnie. Krówki mają luźniej, dużo inaczej to sobie funkcjonują. Także leniwe popołudnie, zaraz dojenie i będą miały koleżanki trochę zajęcia, trochę je tutaj pomęczymy. No i cóż, a te nowe dziewczyny jak na oborze nowej się spisują, jak im to się podoba, no powiem wam, że już się fajnie oswoiły, wszystko fajnie hula. Jest ich mniej, to i na rusztach tak w miarę czysto, nie ma jakiegoś tam wielkiego syfu, ale myślę, że więcej to by też tam problemu nie było. No i co jeszcze z planów i zamierzeń? Zanim jałóweczki na filię pojadą, te z budek osiem największych, to chcę na parę dni je wrzucić tutaj do tej izolatki. Także jutro Pewnie będzie dzień zaczęty od sprzątania tutaj tej e, izolatki. No i muszę też e, troszeczkę tutaj tą drabinę dołożyć, jej taką dokręcaną wypustkę, coś ze dwadzieścia centymetrów niżej, żeby żadna nie przelazła pod spodem i się nie zmieszała z krowami. Po co to ta komedia ma być? Także, także takie zadanie. Trzeba zerknąć, czy się jałówka nie wycieliła. Chyba nie, bo stoi i zajada. O, a tamta krówka, walczymy z nią z odwapnieniem i widzę, że znowu trzeba będzie kroplóweczkę dać dzisiaj. Już dwie butle wapna dożylnie dostała i dalej, dalej na wieczór ją wykłada, także zaraz do weta zadzwonię i trzeba będzie ją tutaj wspomóc lekko. Także takie rzeczy. W święta nie ma, że boli. Nie dadzą poświętować ani gospodarzowi, ani weterynarzowi. Jakoś ja tak nie lubię, powiem wam szczerze, kroplówek dawać, więc się za to nie biorę. To jedna rzecz, której sam nie robię. Pokaż na uszy. Uszęta? Nie, ciepłe. A, tu przestraszyłaś, tylko tak się wyłożyłaś. Myślałem, że już znowu wapna ci brak, ale tak to temperatura w normie. Właśnie e, pierwszy objaw to taki, że krowa jest taka śnięta i zimne uszy, zimny nos. To, to już wskazuje typowo na odwapnienie. No ale akurat dzisiaj chyba obejdzie się bez kroplówki. Przedwczesny alarm. Także tak. Cieląt znowu przez święta tutaj się narobiło. Sztuk trzy, czerwony byczek tam w rogu i dwie jałóweczki. Tak, proporcje jak najbardziej słuszne. No i dobra, bierzemy się za ten obrządek, bo to samo się nie zrobi się. Fajne te przejście, powiem wam, że to się takie techniczne spisuje, że aż miło. Tych rur to raczej nie będę montował do ściany, nie ma sensu, bo to jest tak sztywno, stabilnie wszystko skręcone. Tam nie mam po przykręcane do ścian i tu myślę, że też nie trzeba. Środkowa jest operta na tym murku i fajnie to hula. Tutaj natomiast są na skraju słupki. Tutaj słupek, tam na końcu przykręcone do ściany, także też to wszystko trzyma, tylko karkowa nie jest przytwierdzona. Ale też dobrze, jak to troszkę elastyczności ma, bo gdzieś tam jak krowa wstaje, to nie uderza twardo, tylko to lekko, lekko sprężynuje. I to też ma swoje plusy, także, także nie będę tutaj na siłę nic dokładał, bo miał być plan, że będzie to mocowane ze ścianami, przykotwiczone do ścian na sztywno.
No ale to bez sensu. Wszystko fajnie się trzyma. Przez tydzień użytkowania nic tam z agrafkami się nie działo. Także i dalej powinno być dobrze. No wiadomo, że różne są sytuacje, że czasami tam krówka się gdzieś tam wetnie, gdzie nie trzeba. No ale to wtedy kluczem odkręcamy szybciutko agrafkę, czy jakąś rurę mocującą, wszystko da się zrobić szybciutko i krówkę się uwalnia. Pomaga się jej w ten sposób, to już przepraktykowane tutaj. I powiem wam, że te agrafki, jak nie są do ścian przytwierdzone, to też źle się nie spisuje, co zresztą pokazałem i wytłumaczyłem. Także dobra, lecimy dalej, bierzemy się za cielaczki, bo tam głód, brud i suchota, bo trzeba wiaderka wody podlewać, także, także tak. No właśnie te osiem chcę sobie zrzucić z tych budek, żeby było luźniej, żeby można było też obornik powybierać. W międzyczasie tam U S G się zrobi na filii i poprzesegreguje się, przesegreguje się jałóweczki i wtedy można będzie dowieść. A tymczasem trzeba jakoś tam improwizować, bo tutaj obornik jest już na gwałt do wybrania. Przed świętami się nie wyrobiłem, zobaczcie, one zaraz tu będą wyskakiwać, miśki. <laughs> Także na parę dni trafią sobie na ruszta tam na tą izolatkę. No i będzie im wygodniej, i mi wygodniej. I będzie po prostu możliwość wybierania obornika. Jak się, jak to zwolnią się te budki, z nich się wybierze ten makaron, można będzie przerzucić część jałówek tutaj, tych jałuszeczek mniejszych w te kojce i po kolei wybierać, opróżniać i szykować miejsce na następne dziewczyny, bo wszędzie w sumie obornik do wybrania. Także między świętami a Nowym Rokiem będzie walka. Jest szesnasta za siedem i ja kończę tutaj na zewnątrz obrządek. Sprawnie poszło. czterdzieści parę minut. I ogarnięte teraz tylko pojenie. Ojejku, to ciężko chodzi jakoś ten zabór w tym mauzerku. No, niezawodny. Ogólnie w wozie odmarzło, ale tamte poidełko na końcu. Ale coś jakoś przypchane jest tam. Muszę to wziąć się po świętach, po przyszłym tygodniu. Chociaż nie wiem, czy jest sens, bo znowu mrozy nadają. Yy, rozkręcić, wylać tamtą wodę, bo czymś się przypycha tamte poidełko i tak jest. Byle jak. I oczywiście ładowarka zostaje, na koniec obrządku jeszcze doleję im wody, żeby na noc miały. I schowam Mausera pod dach, może mrozu nie będzie, ale trzeba już go zatankować, bo już tam jest resztówka tej wody. Co zresztą widać, już słabo leci.
Trzeba będzie dotankować i rano po namieszaniu wozu z powrotem się wystawi i ponapaja zwierzątka na zewnątrz. Fajny system jest, powiem wam, że z tym mauzerem, bo to się chowa do obory, to nic nie marznie. Jak trzeba napoić nawet większe mrozy, to się wystawi, napoi i tyle. Miejmy nadzieję, że ta zima nie będzie dokuczliwa, będzie tak, można powiedzieć, lajtowa jak i ostatnie zimy. No bo to jakoś człowiek nie tęskni, zaraz tej roboty przybywa. Ja wiem, jak miałem przed samymi świętami, co ten mróz i początek świąt, to latania, biegania zaraz więcej z tą wodą. Zamiast to sobie zrobić wszystko ładnie i płynnie. Także cóż, dobrze, biorę się za krowy, bo mam aż trzy do dojenia po wycieleniu. Masakra, takiej ilości. <laughs> A i pomóc oczywiście poprzeganiać na początku, bo zawsze sprawniej to idzie, jak się więcej osób przegania. No i wygląda na to, że baniaczek pusty. Trzeba go podstawić pod tankowanie. Do rana im starczy dziewczynom. O, przepiąć wycinek. Znaczy paleczek przepiąć na wycinek. Wjechać ładowareczką do stodoły. I można powiedzieć, że kolejny dzień mamy odhaczony. Hops. Już teraz człowiek pilnuje mauzerkę, jednego załatwiłem, to <laughs> się ostrożniej od, podchodzi do tematu. No ale nie, jak mówiłem, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Z tamtego mauzerka znowu fajna budka wyszła. A tego to ci u mnie ostatnio deficyt. Ale nic, może jutro uda się zluzować te trzy największe, tak jak mówiłem. I wtedy, i wtedy będzie można tutaj przesegregować. No to standardowo na koniec dnia, już w sumie i koniec tygodnia, koniec długiego weekendu świątecznego. Robimy monolog nurski. Generalnie to e, cały vlog to w sumie taki monolog wyszedł, no ale no to wiecie, jak to w niedzielę, taki luźniejszy. Nie ma co tutaj przesadzać, też nie bardzo wiem, o czym mam tu tłumaczyć. Ogólnie dzisiaj zacząłem montaż podsumowania e, roku dwa tysiące dwudziestego piątego, taki pod muzyczkę, luźny, lightowy, a myślę, że na początku przyszłego roku zrobimy sobie jakieś tam omówionko, żeby mniej więcej powiedzieć, co tam się udało w tym gospodarstwie zrobić w tym dwa tysiące dwudziestym piątym. No myślę, że to był bardzo udany rok, chociaż trudny, ale kończymy z pełną satysfakcją, bo Cele założone zostały zrealizowane i to, kurczę, powiem wam, że nawet ponad plan, także to, to, to jest bardzo pozytywne. No i tak to, no tutaj też wam powiem, że jedną koleżankę mamy na tej nowej części, na tej nowej, starej wyremontowanej, co ogarnęła tamte drzwi, że je się otwiera. I jak przegoni, na przepęd przełączamy te bramki, to ona już dzisiaj dzidę na stodołę zrobiła przed sobie drzwi, ma rogi i tak różkiem między oba skrzydła, pyk, wyćwiczyła się i otwiera i sobie idzie, a za nią i kolejne ciekawe zaraz tam poruszają, także tu muszę też jutro jakieś zamknięcie na razie prowizorycznie sznureczkiem zawiązałem i, i tyle, a jutro jakąś kłódeczkę czy, czy co, co, coś w ten deseń zrobić, czy jakiś karabińczyk, żeby te drzwi przymknąć. No innego sposobu niestety nie widzę, ale chyba, chyba karabinek wezmę, założę jakiś większy i będzie to szybko i sprawnie i wtedy, wtedy koleżanka no, no nie będzie miała pola manewru. Także weekend długi, powiem szczerze, przydatny, bo e, ostatni dwa, trzy tygodnie to były u mnie naprawdę, powiem wam, naprawdę solidnie obfite, intensywne, każdy dzień wypełniony w stu procentach. I dało to trochę w kość, także fajnie sobie było cztery dni odpocząć, cztery dni takie luźniejsze, aczkolwiek już wczoraj tak człowiek gdzieś tam wylazł, pospacerował, coś gdzieś zajrzał, bo już też, też no po prostu nosiło, no nie ukrywam, że, że nie. E, no a dzisiaj tak już mówię, wezmę kamerę, nagram coś, bo, bo głupio tak, <laughs> tyle dni bez vloga, takiego konkretnego, no wczoraj trochę o tym z rozsiewaczem wstawiłem, mam nadzieję, że wstęp wam się spodobał, co niektórym to jakiś tam dreszczyk emocji wywołał. No i fajnie, fajnie, no o to chodziło, o to chodziło, także, także super, tak jak mówiłem, teraz się zacznie realizacja ee, tej ochrony środowiska, parę tam duperelków, no ale to, to, to wiecie, takie można powiedzieć, że jeden będzie konkretny zakup, a reszta to takie drobniejsze, no ale i te drobniejsze też się przydadzą narzędzia, no nie mówię, że nie, jakoś tak się starało to wszystko zewrzeć do kupy, żeby w miarę sensownie te środki wykorzystać i tych punktów nomen omen coś nałapać. Także no fajnie, fajnie, że się udało załapać, bo już od razu przy składaniu wniosku wiedziałem, że albo składa się na maksymalną możliwą ilość punktów, albo, no, albo odpuszczamy, bo to nie ma sensu. Także już to było tak robione, żeby, żeby coś konkretnego wziąć w miarę i żeby się łapnąć. Także to się też udało. No i tyle, no, co tu dużo mówić. Jakoś tam nowy rok się może rozpocznie, oby nie gorzej jak poprzedni, chociaż Chociaż już i tak powiem wam, że tych <laughs> realizacji to za dużo, za dużo, za dużo, za dużo. Trzeba troszkę zwolnić spokojniej, bo to zacząć po prostu żyć, a nie tylko w tą gospodarkę ładować, aczkolwiek no mówię, gdzieś mi się tam wizja w głowie tworzy już jakiegoś tam cielętnika, bo jest właśnie problem. W budkach fajnie, małe cielaki, ale jak już urosną, tak jak widzieliście z tymi ośmioma, no to jest już spory problem. One już powinny być dawno temu zabrane z tych budek. Tutaj to w tych budkach to takie powinny być półtora miesięczne, dwumiesięczne cielaki, takie tuż przed odsadzeniem, w tych budeczkach trzymane. A tu stoją już takie trzy, czteromiesięczne. O, one może cztery miesiące mają te jałoszeczki. Bo pamiętacie, jak oborę zaczynali remontować, to ja jeszcze tam rogi im zapalałem, a one już wtedy z miesiąc czy półtora miały, a to trzy miesiące. Także dobre, bite cztery miesiące tam te jałoszki mają, także już dwa miesiące temu powinny wyjechać z tych budek. Nie bardzo jest miejsce, także kurczę, no taki, taki obiekt no by się przydał do takich kurczę cielon do siedmiu, ośmiu miesięcy, żeby to trzymać. I zawsze widzicie, zawsze coś jest, zawsze coś, coś by się przydało, coś by się ulepszyć i ciągle mało. No zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. No też kurczę, można to rozwiązać gdzieś tam na filii coś jeszcze dolepić na szybkiego, no tak jak mówiłem, tam gdzie te siano trzymam, to tam troszeczkę tej powierzchni zwiększyć dla jałóweczek. No ale zobaczymy jeszcze, zobaczymy co z tym wyjdzie. Rok długi, może coś się uda wymyśleć budżetowo, bo no mówię, no już nie chce mi się po prostu ciągle to inwestować, inwestować i rozbudowywać i zwiększać gdzieś ten e, hamulec trzeba zaciągnąć, gdzieś ten stop postawić, bo to też trzeba żyć, a nie sztuką rozwijać się bez przerwy. Bo też trzeba myśleć o tym, żeby w końcu z tej, z tej swojej pracy zacząć żyć, a nie cały czas żyć pracą. I to jest motto na przyszły rok, żeby tej pracy sobie odejmować, a nie dokładać. Także no co, kończymy vloga tego świątecznego, takiego poświątecznego, a już od jutra zaczynamy z normalnymi dnióweczkami i z normalnymi nagrywkami, także dzięki bardzo za oglądanie. Cieszę się, że znaleźliście tego wieczoru również czas na obejrzenie mojej skromnej produkcji, także do zobaczenia jutro.